Ten filmik na specjalne życzenia, bo jak mówiłem, do końca tego roku trzeba zaktualizować swoje nieruchomości na Wydziale Turystyki. I jako że było bardzo dużo do mnie uwag, że to wszystko wymyśliłem, że to jest oszustwo, że wprowadzam ludzi w błąd, to ja odsyłam do tej strony Generalitat Valenciana. Ja sobie tego nie wymyśliłem. To jest link. Ja jeszcze specjalnie przybliżę, żebyście zdążyli sobie go przepisać, gdzie można zrobić modyfikację, między innymi o ilość ludzi, czy mamy wynajęte cały rok, czy tylko w lato, zamknąć lub otworzyć aktywność, deklaracja responsable, czyli deklaracja odpowiedzialności przed nimi, którą trzeba tam zaznaczyć odpowiednie haczyki, lub całkowita eliminacja nieruchomości. To jest jeden link. Ja tylko pokażę, jak się na niego wejdziecie. Robimy kliknięcie na czerwonym i drugie kliknięcie na czerwonym. Wtedy pokazuje się nam jedno okienko, kto ma clave, drugie, kto ma podpis cyfrowy. I tym podpisem cyfrowym wchodzicie sobie już na konkretną stronę i ta strona się otworzy z waszym tam nazwiskiem i tam robimy aktualizację. Wszystkie dane trzeba dołożyć, e-mail, telefon. Potem jak wejdziemy na nieruchomość, podać jej dane i każda deklaracja musi być zakończona załącznikiem ten dokument, który dostaliście z ratusza, że można tą nieruchomość wynajmować. To jest oczywiście, kto wierzy, że tak jest, że ja tego nie wymyśliłem, to może sobie to zrobić. A jak co, no to można dzwonić do Wydziału Turystyki. Jeszcze zaraz zrobię, jest osobny link, gdy ktoś sprzedał, a miał licencję, to można przenieść ten numer licencji, ale to jest osobny link. Właśnie na tym linku tego nie można zrobić. Zrobię z tego osobny filmik. Pozdrawiam.